Dorosłe dzieci Turbo. Dzisiaj zrobimy sobie taką wersję ogniskową. Akordy, jakie potrzebujemy do zagrania utworu, mamy A-moll, F-dur i G-dur. Utwór dzielimy sobie na dwie części, zwrotka i refren. Zaczynamy zwrotkę A-moll, dwa razy na dół, raz do góry, F dwa razy na dół i G do góry, do góry, na dół, do góry, do góry, na dół, do góry. Czyli jeszcze raz A, F. I całą zwrotkę gramy w ten sposób.
Nauczyli nas regułek i dat, nawbijali mądrości do łba, powtarzali, co nam wolno, co nie, przekonali, co jest dobre, co złe.
Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. Akord A-moll, całe bicie, dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. G i dwa razy F. I to jest cały motyw refrenowy.
Dorosłe dzieci mają żal za kiepski przepis na ten świat.